Hejka, tu Napierak. W dzisiejszym filmie wraz z Kubirem oraz Mikolsem będziemy przechodzić Minecrafta, ale zaczynamy w End City. Nie, umarłem. Ja pierniczę.
Nie.
Chciałbym wam ogromnie podziękować za wbicie już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Jest to dla mnie strasznie ważna i niesamowita liczba. Jeżeli chcesz być w gronie osób, która zasubskrybowała ten kanał przed liczbą dwustu tysięcy subskrypcji, kliknij ten czerwony guzik teraz. A już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Pijam. E, czemu jestem...
U, u, no!
Czemu jestem...
No! No! No!
Co się dzieje? O, hej chłopaki!
<laughs> Mikols spadł.
<laughs> Ogólnie odcinek polega dzisiaj na tym, że zaczynamy w End City.
Czemu jesteśmy w Endzie? Aha, to jest End City.
No, ale mamy takie ułatwienie, że na start mamy w tej skrzynce szesnaście drewienka i trzeba to jakoś wykombinować. <laughs>
<laughs> Mikols! Miko...
Ej, nie, nie używaj tego!
Mikols wziął deski! Nie! Zabijmy go! Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj z tym.
Nie, proszę, nie troluj! Mikols? Nie, no on...
Dobra, git.
Nie git! Ej, dobra, zbanujmy go.
Zbanuję go.
Ej, dobra, musimy Endermana zabić.
Nie, to twoja sprawa.
Ciebie musimy zabić.
Bo kilof nam najbardziej będzie potrzebny z tego wszystkiego chyba, nie?
Mhm.
Nie no, przestań! Chłop się nic nie odzywa i tylko troluje.
No, typowo.
Nie. Bigo.
Co jest? Aha, bo to są te owocki.
Mikols!
<laughs>
<laughs> So bad! So bad!
Dobra, ja mam trzy deski jeszcze.
Ja też mam trzy. Chłop się nic nie odzywa i troluje tylko.
Wiesz, Kubir, co jest najlepsze, że w końcu nagrywamy odcinek do Napieraka.
Ta.
Dobra.
Zemsta.
Nie zemsta, tylko ja skoczyłem specjalnie, żeby mnie zabił.
A skąd mieć jedzonko?
Drzewek.
Tak?
No z tych chorusów trzeba się odżywiać, nie?
Kokon. Kokon, to jest kokon.
Aha, jak w sensie z tych drzew.
No.
To jest kokon. Kokon.
Mikols, błagam.
Koko, koko, euro spoko.
<laughs>
Piłka leci hen wysoko. Ej, City!
Ej, jest! Jest, jest, jest!
O! End City, no.
No i się spojrzałem!
Pokczamp, jakie wielkie w ogóle. Ej, a kopiąc ten wypada ci? And, czy nie?
Tak, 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 ale uciekaj, zanim nas dopadnie Edek.
Nie, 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 to są jakieś ziomale.
Nie!
Wow. Uspokójmy, uspokójmy, Wojtek, o Jezu. Nie, popatrzyłem się na Endermana. Koniec, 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 koniec.
Dobra, tutaj... Tutaj przydałoby się gdzieś sejwować itemy. Dobra, idziemy tędy, idziemy tędy.
Może się przyda. Okej.
Omińcie tego szalkera? Wow!
Wow, no nie, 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 dostałem, dostałem.
Tu nie ma żadnej skrzynki, jakim cudem? Nie! No kto troluje?
To jest.
O, dostałem lewitację. Teraz mamy problem, te...
Ty Napierak, bo tu trzeba rozwalić szybko, chodź tu!
Czek! Nie, dobra, muszę zjeść.
Dostałem, dostałem. Na ciry dostałem.
Jestem na dole, jestem na dole, musiałem zjeść. Nie mogę.
Wywaliłem kilof na dół jak coś.
Nie! Jedno serce.
Nie wiem co... Aha. Dobra, jem to, jem to. O!
Ja też zjem?
Nie! Już byłem tak blisko! Ja już byłem tak blisko, serio.
Proszę, proszę, proszę.
A ja się pojawiłem na dole.
Za dużo ich tu jest.
Mówię, trzeba seta. Może spróbujmy w drugą stronę, jakąś część seta albo cokolwiek.
Nie! Byłem już prawie przy tych skrzynkach.
Popatrzyłem się na Endermana. Ej, mam skrzynkę jakąś.
Co w niej masz? Kilof?
Nie wiem, bo...
O.
Co?
Dostaję hity, no nie wiem, no.
No to jedz Horusa jak zebrałeś.
Ale co masz?
Mam, znaczy wywaliłem, spodnie diamentowe mam, ale nie wiem,
Co masz?
Tylko?
jaki, jakiś enchant. Jakiś enchant, ale nie wiem. <gasps> Ej! Trz, chyba trzy złota, moglibyśmy złoty kilo w sumie skraftować. Bo mam pewien pomysł, tylko muszę się wyleczyć do fulla i mniej dipsa dostawać. I daj ten złoty kilof jeszcze mi Napierak. Chodźcie, ja wam coś pokażę, bo da się tu wejść. Czekajcie, żebym miał full H P tylko. Każdy musi mieć full H P. Okej, szybko rozwala. A ile ma użyć? Chyba szesnaście tylko, nie?
szesnaście?
<laughs>
Jeden w jakiś bok, mam pół serduszka. Dobra, muszę jeść. Tepu mnie na sam dół, co za scam!
Proszę!
Przecież zawsze tak jest.
Proszę!
Nie, nie zawsze, czasem cię tepa w obok.
Tak!
Co?
Nie, nie, nie!
Wojtek, co się stało?
Byłem już obok skrzynek!
Bo, bo ja stankowałem hity, musimy tam iść w trójkę, musimy tam iść w trójkę, bo ja tankuję dobrze hity, jak ja lecę pierwszy i wszyscy we mnie strzelają, nie?
Ale gdzie tutaj? Dobra, lecimy.
Dać, ja biegnę pierwszy, ja biegnę pierwszy, żeby oni na mnie sfokusowali. Przydałoby się ziomka tu zajść, bo on przeszkadza.
Tepnął się na dół.
Dobra. Wbijamy, wbijamy na górę. Dobra, jesteśmy. I co, parkour? O nie, dostałem, dostałem.
To dobrze.
pięć sekund.
A, bo ty Napierak tyle tu bloczków zużyłeś, tak? Żeby tu wejść?
No. Dobra, potrzebuję dostać, potrzebuję dostać.
Nie! Spadłem. Jak tu przejść parkurem?
Daj mi strzała!
Kurde, to jest trudny skok, dobra. No nie!
Nie, no jak ja...
Dobra, lecę. sześć sekund. Nie, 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 nie. osiem sekund, ale... Dobra, jestem prawie na samej górze. Proszę, do drabinki.
Przyszedłem jakiś, mam pół serduszka. Widzę jakąś skrzynkę. Nie!
Serduszko!
Umarłem ze spodniami!
Wziąłem itemy, wziąłem itemy jakieś.
Masz kilof, masz kilof?
Nie, wy, wywaliłem się, był kill off, był kill off.
A mogłeś chorusować!
Mogłem, pół serca miałem.
Gorzej, że spodnie tam zostały. Jak wyjdziesz tam do góry...
Kurde, ale itemy tam leżą, one nie są w skrzynce już.
Ja pierniczę, mam pół serca. Nie, nie, umarłem. Ja pierniczę.
Nie... Nie możemy walczyć z tą lewitacją, musimy jej, ją wykorzystać.
Dobra, jestem.
No i teraz znowu jazda z parkurem. No, Mikols.
Dobra, lecę. Oj, dobra.
Jak coś tu parkour jest niewykonalny, nie?
Czemu?
Bo ja...
Dobra, lecę.
Lecę.
Sekund.
A mnie, mnie nie chce tyśnąć.
O, ja już umarłem. Ja już umarłem.
Jestem. Dobra, jestem na jakimś tym.
Dobra, przejdźmy może tu, Kubir.
Ale nie, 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 bo tam itemy leżą na górze.
A tu jest jakaś skrzynka, tu jest skrzynka, Kubir!
Ale, o kurde, lecę w górę.
Kill off, kill off?
Lecę w górę.
Kilof diamentowy!
Do Endera, chowaj, do Endera! Albo chorusuj,
Zginąłem.
Chorusuję, schorosowałem, schorosowałem na dół.
chorusuj.
Mam trzy żelaza, mam trzy żelaza.
Pog!
Prot cztery, prot cztery spodnie, dobra, teraz szybko możemy tam wchodzić.
To są...
Trzy żelaza schować.
Nie, nie!
Tam jeszcze były itemy w skrzynce jak coś.
Dobra, muszę scho... Oho. Dobra, schorusował mnie na górę.
Ja idę jeszcze raz. Ej, w sumie tym diamentowym...
Proszę!
Co, co zebrałeś?
Chorusuję! Mam kilof żelazny!
Ok.
Mending.
Mending?
Dobra, no.
To Kubir, musimy iść jeszcze po moje diamentowe spodnie.
Idę. O nie, to się nie da przejść dalej.
Ej, czy, czy jest statek tutaj? Patrzył ktoś?
Jest!
Jest, jest.
Jest, faktycznie!
Ej, dobra, mam spodnie diamentowe, chorusuję, żeby je komuś zanieść.
Do tej drugiej.
Schorosowało mnie gdzieś do dupy jakiejś! Nie!
Chorusuję jeszcze raz!
Ta, ta, jestem na dole już, dobra, easy, easy.
Skrzynka tu jest jakaś.
Mam spo...
Ej, mam jakieś itemy, buty diamentowe. O, zginąłem.
Chcesz się wymienić, ja dam ci spodnie, ty daj mi banie.
Mam Curse of Binding.
A na czym?
Na spodniach. E, dobra, ja chowam kilof i lecę ze stakiem bloczków. Dobra.
Tu się nie da.
Czekaj.
O! O! Dobra, chorusuję, chorusuję.
Ej, mam... Cho... Jest, jakie beznadziejne. Myślałem...
Dobra, jestem na dole i mam trochę seta.
Też, a jakie masz części seta?
E, spodnie Pro cztery Unbreaking trzy Mending.
Ok.
O, klatę ja wezmę. Mieczyk też wezmę, wymienię sobie. I tutaj wrzucam też.
Ej, dobra, teoretycznie moglibyśmy już się budować tylko pod statek, bo mamy wszystko już git. Moglibyśmy zainwestować w łódkę, żeby łatwiej zabijać endermany.
Co to jest?
A po co nam zabijać Endermana? Tak w sumie.
Żeby, żebyśmy się w przyszłości na towerki te wędzie te...
A, no, no, no.
Dobra, to ja lecę na ten statek.
Cho- chodź do mnie tu, widzisz gdzie ja jestem?
Nie.
Dobra. Gdzie jest ten statek?
Będziesz się do niego podsadzał?
O kurczę.
A, Mikols, ty byłeś tak blisko. Dobra, lecę po elytrę i od razu Horus. Nie. Dobra, okej.
Potki zobacz sobie, czy będą.
Tak, tak, tak. Słabo. Słabo. Mam elytrę. I zwijam się, i zwijam się chyba.
O.
Uciekamy, uciekamy.
Strzela.
Kubir, Ja lecę!
Leć! O nie, nie zgiń.
Wow! Git, żyję. Ty, mam Feather Falling cztery.
O tutaj została jedna część.
Powinniśmy teraz już iść do normalnego endu, nie?
No, myślę, że to właśnie powinniśmy zrobić.
Dobra, chorusuję.
Ja muszę klocki najpierw, ja będę dużo kopał teraz.
E, w, I tak tru, trudnym zadaniem będzie znaleźć tego portalu powrotnego, nie?
Damy radę.
Mikols!
<laughs>
No nie miałem szans.
<laughs> Ja chyba inwestuję w, łód w łódkę. Mhm. Dobra, mamy łódkę. Będziemy mogli łatwo zabijać etki, żeby też się przemieszczać po mapie. Trzeba być ostrożnym, bo jak się wywalimy, to jest finito.
Okej, masz Kubir mieczyk jeszcze.
Dobra, git.
No i teraz najcięższe zadanie, wiecie o tym.
Trzeba ten portal znaleźć. A jak się w ogóle dostaniemy do endu?
Perłę cykniemy.
Ej, w sumie teraz mam bardzo wielką zagwozdkę.
Trzeba perłę cyknąć, czyli musimy zabić Enderman.
Nie, wiecie jaki jest problem? Że smok nie został zabity i ja nie wiem, czy w ogóle te portale się wygenerowały.
A. <laughs>
<laughs>
Teoretycznie moglibyśmy się przebudować na zero na zero.
Nie.
A jakie mamy kordy? Eee.
Zawsze jest tysiąc kratek do budowy do zwykłego endu, nie?
Jest nawet więcej niż tysiąc, to jest jakieś tysiąc trzysta.
Nie. Nie!
Co?
Nie, dobra, na szczęście miałem elytrę.
Tylko pamiętajcie, że nie będziemy mogli zginąć.
Ty! Mam ten portal!
Co?
Tak!
Serio?
Tak! Minus dwieście pięćdziesiąt na tysiąc sto.
Ale gdzie? Chodź, Mikols.
Ile macie jeszcze do mnie?
No, Mikols kopie. Nie wiem. Eee...
O tu! Już jesteśmy.
Aha, jesteśmy, no.
O, widzicie to?
Co jest? Dobra, teraz jak mamy przez to przejść?
Perełką, perełką, ale...
Ale nie ma... A ile mam perełek?
Ja mam, ja mam cztery perły i teraz łap jedną, łap jedną i ja wchodzę pierwszy, bo ja mam elytrę, bo wiecie jak to wygląda z tymi portalami.
Dobra.
Wchodzę? A nie, jesteśmy w tym zwykłym respie.
Dobra. Wbijam. O, jestem. Dobra, czyli...
Ja przecykałem perłę przez to.
<laughs> Ja pierniczę.
Co?
Dobrze, miałem drugą.
Jesteś niesamowity. <laughs> Pamiętajmy, że mamy tylko jedno podejście, chłopaki.
A, ja jedzenia ogólnie nie ma.
Nie, ja mam chorusy. Nie!
Ile masz?
O!
Co? Dobra, trzeba wieżę zniszczyć. Nie możemy zginąć, by the way.
Nie!
Dobra, dobra. Napieraczek, damy radę we dwójkę.
Dobra, zaraz ci powiem, gdzie są moje itemy.
Dobra.
A laga dostałem po zniszczeniu. Nie! Nie!
Nie, Wojtuś. Sperczował, git.
No dobra, dobra, to macie teraz czas.
Ja walę, ale ja mam martwe w tym endzie.
W dół, w dół. Uważaj, strzela w ciebie! Tu szybko.
Dwie ostatnie zostały. Nice.
Rozwaliłem.
Czekamy na percha.
Dobra.
Perch!
Sperczował, sperczował! Kubir moim mieczem go!
Ta.
Ej, nie mam ręża.
Dobra, dosta... Oj, gdzie jest?
Nie mogłem go w ogóle hitnąć.
Ojeju.
Wow, wow, wow.
Dobra, kończymy. Dobra, dużo mu zeszło na tym.
Okej.
Aj.
Kończymy.
Dawaj! Dawaj!
Dawaj, dawaj. Nie mogę go hitować.
Jak to?
O, dobra, już. Nie.
Nie!
Nie!
O!
Nie!
Jak to jest możliwe?
Ja biję go z elytry.
Ja go biję z łapki, dobra.
Nice!
Z łapki!
Byłem na hita. Ja cię.
O nie, bije mnie Enderman, Enderman mnie bije.
A!
Szybko wskakuj do środka.
Nie, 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 Wojtek!
Dobra. Ja pierniczę, nie spodziewałem się, że ten challenge będzie tak okropny.